Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. W dzisiejszym odcinku zaczniemy kolejny szlak Commandera. Będzie to ten drugi szlak, w którym mamy 30 misji. I stwierdziłem, że skoro mamy 30 misji, to nie będę brał po dwie, tylko będę brał po 3 misje i zrobimy sobie właśnie taką serię 10 odcinków. I to będzie taki właśnie ten drugi szlak. No i tutaj przede wszystkim też wydaje mi się, że będzie o tyle fajniej, że nie będzie już trzeba jakichś botów zmieniać. Bo tam jednak, no, Commander jest na miejscu sułtana i tego sułtana było tam dawać nie za bardzo można, by musiał mieszać to w plikach jeszcze bardziej niż jest. Ale tutaj już będą te boty z dolnego rzędu, będzie to troszkę inaczej wyglądało. Jestem ciekaw, czy jakieś boty z tego dolnego rzędu mogą sprawiać trudności, no bo jednak będą jacyś rycerze, będą jakieś inne boty, może więcej łuczników u takiego Nizara czy u Wezyra. Może to troszkę utrudni, no i przede wszystkim ta ostatnia misja będzie trudniejsza, ponieważ w tej ostatniej misji ma 40 tysięcy mają boty, 3000 ma Commander. Nie tak jak w tej 50, gdzie mają po 10, no to jednak będzie znacząca różnica, co sprawi, że patrząc po tym pierwszym szlaku, gdzie były misje, gdzie Commander miał 3000, a boty 40, było to bardzo trudne, więc jak będzie 7 botów, które mają 40 tysięcy, to nie wiem, ile mu będzie trzeba tam dołożyć, żeby mu pomóc, to będzie bardzo trudna misja. Ale na razie musimy zacząć od pierwszych trzech. Czyli pierwsza misja, to pamiętam, była na takiej mapie dla trzech. To była dokładnie ta mapa. Tu widzę, że już Commander mi się nie zmieści. Jeszcze nie przygotowywałem map, bo to możliwe, że uda się bez robienia, bo jednak troszkę miejsca tu jest, zobaczymy. To jest misja numer 1. Emir versus Commander. W teorii tu nawet Commander powinien mieć 2000 więcej, ale mówię, te pierwsze misje tak samo jak w tamtym szlaku nie dokładam, bo wydaje mi się, że 2000 wystarczy. Sprawdźmy. Dobra, troszkę ta woda przeszkadza, ale może da radę. Emir mający 2000 też będzie miał problem, żeby coś tu w ogóle zrobić. Wydaje mi się, że ta misja się powinna udać, nawet jak ma wodę prawie że do połowy zamku. Emir to się w ogóle tutaj nie rozbuduje. On ma dwie jednostki i jedną jednostkę. Tu sami ci łucznicy i ten jeden kusznik, których ma na starcie, wystarczają. To dzisiejszy odcinek będzie bardzo prosty, bo jak pamiętam na przykład mamy te pierwsze misje, tam w sumie w tamtym szlaku też tak było, że to jest 1 versus 1, potem znowu 1 versus 1, tutaj też będzie znowu 1 versus 1. Więc dzisiejszy odcinek może być dość krótki, bo będą 3 misje i w każdej jest 1 versus 1, więc Commander na pewno sobie z tym poradzi, nie będę mu musiał nic pomagać, nie będę musiał nawet mapy zapewne zmieniać.
Musiałbym tą mapę zmienić w momencie, gdyby ta woda, która tutaj wchodzi do zamku, byłaby z tej strony, bo wtedy by nie mógł zrobić tutaj koszarów, nie mógłby też obozu najemników mieć. Ale z racji takiej, że jest to po tej stronie, wszystko się dało. No ta misja bardzo prosta. No takie misje to gracz przechodzi w 15 sekund tak naprawdę. Starczy asasynów zrobić i można od razu zraszować. Commander tego nie zrobi, ale nawet te jednostki, które ma na starcie, wystarczyły, żeby tu pozbyć się tego zamku. Tych jednostek. Ale troszkę długo zbiera, no jednak tutaj brak terenów zielonych, brak jakichś surowców. Tam ma niby kamienie z tyłu, ale nie ma jak ich postawić, bo tam jakoś sobie to zblokował. No ale misja pierwsza zrobiona i dzisiaj raczej każda taka będzie. Misja numer 2, dobra, tylko teraz pytanie, która to była mapa, na ilu? To była na 3 albo na 4? Nie wiem, czy ja nawet tą mapę będę miał tu wgraną, będę musiał jej poszukać. To były takie wyspy na bagnach. O, dobra, to jest ta mapa. I Commander powinien być tu na dole i teraz mamy marszałka tu na górze. Dobra, no tu powinien się nawet zmieścić jeszcze lepiej niż tam. Wydaje mi się, że ta misja, dobra, <laughs> może jednak się nie zmieści lepiej niż tam. Ale z marszałkiem, no to nawet takim rozwalonym zamku, chyba że tutaj właśnie po tej stronie powinny być teraz koszary. Czy po tej stronie, bo już nie wiem teraz, jak to jest. Dobra, po tamtej stronie ma rzeczy, no to w teorii... Czy da radę, czy jednak muszę tutaj mieszać coś na tej mapie? Koszarów widać, że nie zrobi, nie zmieści. Jednak może problem wystąpić, bo akurat no, w tych trzech pierwszych misjach najgorsze jest to, że tutaj ma te najmniejsze mapy wszystkie. Ta trzecia misja też chyba jest na takiej w miarę małej mapie. Dobra, poprawiłem mapę, zrobiłem troszkę więcej miejsca, widzę, że aż obrazek mi się zepsuł. Teraz to mniej więcej da radę. Dobra, i tak się cały zamek nie zmieści. Musiałem w ogóle usunąć tą drugą siedzibę. Tutaj troszkę więcej terenu zrobić, żeby jakoś to wyszło. I przede wszystkim przesunąć tą siedzibę bardziej w prawą stronę teraz. Dobra, ale wygląda na to, że powinien mieć więcej miejsca. Trochę surowców mu pozabierałem, no bo musiałem tutaj zrobić miejsca. Stwierdziłem, że jak już mu teren poprawię, to przynajmniej surowców mu nie dam, żeby troszkę miał trudniej. No ale z takim marszałkiem, który ma 2000, marszałek z tą wolną rekrutacją, to za bardzo i tak by tutaj nic nie zrobił. Ale ta misja, no gdyby tu jeszcze ci rycerze jeździli i coś mu niszczyli, to może. Ale tak pomału, pomału w końcu i tak się rozbuduje.
Tam sobie zrobił jakąś zagrodę. Na tych mapach małych bardzo ciężko się rozbudować. Ej, rycerze. Dobra, czy tutaj mogłoby się nie udać? Czy tu jest szansa? Dobra, stracił rycerzy. No gdyby marszałek miał 4000, może troszkę więcej, to taki 1 versus 1 byłoby możliwe. Z jednej strony ta kampania, w sensie ten szlak będzie bardzo ciekawy. Z racji właśnie tych rycerzy. Jestem ciekaw, czy będą takie misje, gdzie to właśnie nie pożary, czy nie jakieś nawałnice jednostek będą problemem, a sami rycerze. Ten pożar to już go tam zniszczył chyba. Nie no, jeszcze próbuję. Nie, dobra, to już myślałem, że się próbuje odbudowywać, a to komander sobie tam wszystko buduje. No dobra, zaczyna rekrutować, pojawiają się jednostki. Jedyny minus, ale to jest z jednej strony też ciekawe, ponieważ widać było przy tym emirze, że często boty mają coś takiego, że jak nie ma już w zamku żadnych jednostek i jest tylko i wyłącznie sam lord, to boty potrafią wyjść z takim szybszym atakiem. Nie będą zbierać, załóżmy, muszą zbierać 1000 jednostek, ale jak nie ma tam jednostek, już sam lord jest, to oni od razu atakują. Ale komander, mimo tego, że u emira nie było jednostek, nie atakował, tylko i tak zbierał do tego pierwszego ataku, gdzie ma tam 500 jednostek. Może dlatego, że to pierwszy atak był. Bo tak zawsze bot wypuszcza taki pierwszy mały atak. Komander czegoś takiego nie ma. No komander ma pierwszy atak mając 500 jednostek. Może, że przez to. To chyba jedyne wytłumaczenie. Tu może rekrutować, on cech inżynierów ma? Nie, no wszystko ma, okej. Tylko dopiero to zrobił. Ale na takiej, no z jednej strony te mapy to w sumie fajne wyzwanie. Ciekawe, jakby gracz musiał właśnie bić się z takim komanderem na takiej małej mapie. W sensie gracz to wiadomo, może go jakoś od razu podpalić, coś zrobić. Ale z jednej strony na takich małych mapach to też fajne wyzwanie, jak ci od razu będą prosto do lorda strzelać. Wydaje się prawie, że niemożliwe, jakby tak od razu ci, no na przykład jakby mieli zasięg i tu po ludziach strzelali, no to praktycznie nie możesz nawet jednostek sobie zrekrutować. Takie małe mapy, zrobić taką bardzo małą mapę 1 versus 1. Załóżmy zrobić ten najmniejszy rozmiar mapy, ale tak dać, żeby tutaj dać trochę miejsca, tutaj dać trochę miejsca. I jakby wtedy boty się biły. No te, co mają mangonele, te, co mają balisty, na pewno miałyby przewagę. Ale tak jakby ich w takiej właśnie klatce zamknąć, tak jak są często jakieś tam w sportach walki, jakieś różne takie klatki, czy coś, tak jakby tutaj zrobić takie coś.
Tyle pikinierów na biednego marszałka, ale faktycznie, no mimo, że tam nie ma jednostek, on i tak musi dozbierać ten duży atak. Chyba, no mówię, że przez to, że to pierwszy atak jego jest. I teraz ta ostatnia misja na dzisiaj, to będzie chyba na mapie na 7. To była chyba ta mapa, o właśnie, to była ta mapa i tu jest Commander, tutaj mamy Opata. Też tutaj było 2000 albo nawet i przewaga dla Commandera, to zostawię tak jak jest. Commander nie potrzebuje dwóch dodatkowych tysięcy.
Jesteśmy atakowani.
Tu wygląda na to, że powinien się zmieścić. Nic nie muszę na tej mapie przerabiać. Czy Opat mógłby coś zrobić? No trzeba przyznać, że Opat też będzie ciekawym botem na Commandera. Bo Opat mimo tego, że właśnie trafia się taka mapa, gdzie nie ma za dużo rzeczy, on i tak jakoś te jednostki będzie rekrutował. Ale czy byłby w stanie? No raczej jak jest sam 1 versus 1, to nic nie zrobi. Commander już też zaczął się tam fajnie rozbudowywać. Ale ten WarChest może być ciekawy, naprawdę. Niektórych misji to jestem ciekaw, ale pamiętam, że w niektórych misjach jest taka misja i to ona będzie chyba dość szybko. Jest taka bardzo mała mapa, tam jest tak chyba jakby rzeka po środku i jest dwóch emirów i ktoś tam jeszcze, albo nawet trzech emirów. I tam jest bardzo mało miejsca, tam można tylko troszkę jakiś farm sobie zrobić. I jest się jakby na takim samym rogu, na takim małym skrawku mapy, no. Nie wiem, jak będę musiał, no niektóre mapy na pewno będę musiał bardzo przerobić, żeby ten Commander w ogóle się zmieścił i obawiam się, że niektóre mapy mogą być naprawdę małe. Ale jakoś sobie poradzimy. No daliśmy radę z tamtym szlakiem, to tutaj też coś damy radę zrobić. Dobra, no i mamy po opacie, więc pierwszy odcinek za nami, 3 misje, no czego się można było po pierwszych trzech misjach spodziewać. Ale mówię, no ten szlak zapowiada się ciekawie z racji takiej, że będą tutaj te inne boty. Boty, które mają dużo łuczników, tak jak to Wezyr, tak jak to Nizar. Te, które mogą raszować jakimiś rycerzami, jeden, drugi, trzeci. Zobaczymy, jak to wyjdzie, chyba że tutaj nie pamiętam, jakie mam pliki, ale ten plik tutaj jest chyba ten standardowy pod taką zwykłą twierdzę, więc nie wiem, czy to tak w 100% będzie działało jak na tym nieoficjalnym patchu, ale zobaczymy. Zobaczymy jeszcze dalej, co będzie w kolejnych misjach, więc pierwszy odcinek za nami, pierwsze 3 misje zrobione, w następnym odcinku za tydzień będą kolejne 3. No i widzimy się jutro o 10:00. Trzymajcie się, na razie.